Cześć kochani, jesteśmy na kempingu Fornella i jedziemy dzisiaj szukać jakiejś fajnej miejscowości na jakąś wycieczkę taką górską. Może wjedziemy gdzieś wyciągiem, zobaczymy. Stanęło na miejscowości Madonna di Campiglio, a tutaj zaraz wam coś pokażę. Tam mamy Lago di Idro. Nie wiem do końca, jak to się czyta, ale generalnie jest piękne jezioro, ono jest znacznie mniejsze niż Garda. Zobaczcie, tutaj jest całe otoczone górami. No szukałem jakiegoś takiego punktu widokowego, aby je tutaj pokazać, ale no ciężko tu jest, bo tu jest dość mocno zarośnięte drzewami. Jeśli kiedyś będziecie chcieli tu przyjechać, to po prostu wiedzcie, że te miasteczka, te wioski są małe. Poza tym miasteczkiem tutaj. Wkleję wam przy montowaniu, co to jest za miasteczko. Miejsce piękne, ale bardzo spokojne, ciche i raczej dla tych ludzi, którzy chcą spędzić na łonie natury wakacje, odciąć się od tłumów.
My love for you. My love for you.
Słuchajcie, no jedziemy do tej Madonny di Campiglio i tutaj mijamy jakąś inną miejscowość tutaj w górach, w Alpach. No jest po prostu przeurocza, słuchajcie, no te domki są kwiaty, zobaczcie, wszędzie tutaj na oknach kwiaty, te drewniane balkony. Dużo ludzi jest pełno, o zobacz na przykład tutaj, jaki ten jest ładny pensjonat. Naprawdę, śliczne miejsce. Sprawdziliśmy nazwę tej miejscowości i ona się nazywa Pinzolo. O, zresztą zobaczcie, tutaj wyjeżdżamy z Pinzolo. Także jeżeli szukacie fajnej miejscowości we włoskich Alpach, to Pinzolo przyjeżdżaliśmy, zrobiło na nas bardzo fajne wrażenie. O i nawet zobaczcie, macie miejsce do kamperów zaraz za tym, gdzie stoją. Zobaczcie, jakie serpentyny, wjeżdżamy za autobusem. Zobaczcie, jak on, ja naprawdę boję się, że on zaraz się na mnie stoczy po prostu ten autobus.
No i zobaczcie, słuchajcie, jaki to jest widok, naprawdę. Brudną szybę. Czekajcie, może tak trochę wezmę. I to jest po prostu niesamowite. <clears throat>
No nie, no słuchajcie, musieliśmy tu się zatrzymać. Zobaczcie, jaki po prostu tutaj jest widok. I właśnie jedziemy tam, do tej Madonny di Campiglio. Tu gdzieś chcemy wjechać, ale jeszcze się nie zorientowałem dokładnie gdzie. Nie mam żadnej mapy. Ten internet chodzi jak chodzi, więc nic, zobaczymy, gdzie wjedziemy. No i jest, zobaczcie, Madonna di Campiglio. Zaparkowaliśmy w jakimś ciemnym garażu koło wyciągu. Gdzie wychodzimy, ale teraz nie wiemy, co robić. Powiem wam tak szczerze. Chodźcie do tej mapy zimowej. Tu widzieliśmy taką zimową mapę na razie.
Idziemy na pułap, żeby chodzić po płaskich górach.
Tak, płaskie góry to jest to, czego szukaliśmy.
A potem będziemy się kąpać w suchej wodzie.
Dokładnie. To jest mapa Ski Arena Campiglio. I jak widać tutaj te zielone to są wyciągi czynne, więc jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć wyciągów czynnych. Więc tak na dobrą sprawę nie ma letniej mapy. Ale to trzeba było się zreflektować. Gdzie to teraz pójść? Tutaj ludzie na trawce sobie siedzą, piknikują. Tutaj mamy korty tenisowe. I tutaj jest jakaś kolejka. Ale tak powiem wam szczerze, no nie do końca wiemy. O, tam jest jakaś letnia mapa.
Szukam jakiejś mapy, żeby się zreflektować. Widzicie, tu jest jakaś kolejka. Moglibyśmy tam spróbować wjechać tą kolejką. I powiem wam, że tutaj pachnie grillowanym oscypkiem, naprawdę. No dokładnie takie zapachy tu się rozpościerają. Wszystko jest takie estetyczne, wszystko jest takie wyciuciane po prostu. No nawet drzewka, płotki, budynki. No naprawdę. Tak to jest, jak się bez planu podróżuje, to nie, człowiek nie jest przygotowany, ale jest tu deptak. A deptak to już znaczy, że jest fajnie i jest jakaś mapka. I jest jakaś woda tutaj. No zobaczymy tutaj. No, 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 powiem wam, że ale piękna architektura taka alpejska.
Na, na, na. O, popatrz tam. Jest taka marka myszek Rokat. Ale tam jest jeszcze i.
Aha, a to jest Locati. <laughs> Marka myszek. Powiem wam, że ten deptak, to on o tutaj się zaczyna, a tutaj się kończy. <laughs> Więc nie jest za duży. No jest infopoint, słuchajcie.
No i słuchajcie, i będzie mapa. Na pewno jakąś mapkę tam dadzą.
Będzie mapa. Mapa będzie, słuchajcie.
Taka radość wielka po prostu.
Musi być mapa.
Już cały czas chodzimy i szukamy jakiejś mapy.
Gdzie mapa? Gdzie mapa?
Kupilibyśmy mapę, ale nie ma.
No i słuchajcie, zamknięte, 12:30 siesta. No i niestety, <laughs> koniec infopoint, nie ma mapy. Ola, mapy nie ma. Słyszysz?
No słyszę, no to już jest tragedia, no ale no co teraz zrobisz?
Nie wiem, złamie się. Dobra, słuchajcie, czyli wjeżdżamy na Monte Spinale. Monte Spinale, tam jest taka trasa po 5 jeziorach. Mam mapę, słuchajcie. Mam mapę. Szukamy jeszcze toalety i tam to jest taka trasa Five Lakes. 5 jezior. Ona trwa 6 godzin, pewnie 6 godzin nie przejdziemy, bo niestety, no zanim tu dojechaliśmy, trochę czasu minęło, ale zobaczymy, gdzie tam sobie pójdziemy. Zapłaciliśmy 37,50 za całą naszą rodzinę, czyli 3 bilety dla dorosłych, jeden dla dziecka. No wchodzimy tutaj, o, w taki tunel. Słuchajcie, jedziemy, ale to chyba nie jest Monte Spinale, tylko Palon, z tego co widzę. Monte Spinale jest o tutaj, zobaczcie, z drugiej strony, tu jest Monte Spinale, a my jedziemy kolejką na Palon. Tutaj na dole zostaje ta Madonna di Campiglio.
Mamy okienko.
No i jest fajnie, jest fajnie. Wagoniki. Mam nadzieję, że nie stanie się to, co z kolejką nad Gardą w tym roku. Cześć. Zobaczcie, tu pod nami są krowy, mają dzwonki. I tak dzwonią. A tu można samochodem przyjechać, nie wiem co za miejsce. A zobacz, jeszcze tam Ola kolejka jest, tam można było wjechać. No dobra, już tą wybraliśmy, więc nie będziemy gdybali. Zobaczcie, te krowy tu sobie tak chodzą wszędzie, wszędzie.
Tak, po ulicy, tam do tego idą.
Dookoła, po ulicy. Tak.
Na parking sobie poszły.
Weszły sobie do kolejki.
Dojeżdżamy już.
Gdzieś ty masz komputerem siedział.
Tu jest mniej więcej tak, a w tą stronę mamy taki widok. Ale no tak spiercie.
Ale też nie robisz żadnych zdjęć.
A zobacz, mogliśmy też na tamtą wjechać górkę.
No jeszcze, słuchaj, nie wiem.
Ale tu wybraliśmy. No coś trzeba było wybrać, słuchajcie, no.
4 były kolejki albo 5.
Ciężko na wszystko wszędzie być. Wyjechaliśmy. Ale ja cię zobacz, Ola, ja cię kręcę. Ale widoczek. I tutaj macie restauracyjkę na samej górze.
Powiem wam, że to jakoś tak nieintuicyjnie opisane, no ale jest jakieś Lago Ritort i chyba idziemy do tego Lago Ritort. Miało być 15 minut, jest 15 minut. A ścieżka prowadzi właśnie tak. A bardzo przyjemne jest. Na razie jest w miarę płasko. Maciek, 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 łańcuch jest, zobacz. Ty zawsze chciałeś zabezpieczenia, a tu jest taka linka metalowa. A ludzie tutaj, jak mijamy ich, mówią salve. Dostaliśmy wytyczne, takie brzmiące jak oksymoron, czyli że jedziemy w góry, ale ma być płasko. No to dość challenge był, słuchajcie, z takimi wytycznymi. Ale udało się znaleźć trasę, która jest w górach, które co prawda nie są płaskie, ale trasa jest płaska, więc zobaczcie.
Czyli tak, my zachcieliśmy płaskich gór, suchej wody i naturalnych skittlesów.
I grzecznego Maćka, same oksymorony.
No nie, naturalnych skittlesów.
<laughs> Słuchajcie, no to jest tak pięknie, jesteśmy tak zachwyceni z Olą, że jesteśmy w szoku. Tu jest jakiś taki szlak zejściowy. Będziemy musieli podjąć decyzję, czy będziemy jeszcze gdzieś dalej szli, czy zejdziemy tym szlakiem. No zobaczymy. No na pewno trzeba było do następnych jezior przejść tutaj przez tą górę. A tak w ogóle, słuchajcie, to to jest po prostu włoska Dolina Pięciu Stawów. Wszyscy to nazywają to Pięć Stawów. Teraz rozumiem, czemu na tej kolejce było napisane Cinque Lago. Maciek sprawdzał trawkę i się pokuł, bo okazuje się, że taka piękna, słuchajcie, trawka, że jest taka bardzo sztywna i taka kłująca.
Ona powiedziała jak aksamit. Ona powiedziała jak aksamit, ja.
Mama powiedziała jak aksamit, a to się okazało, że to taki słaby ten aksamit.
A, kujący aksamit. Fajnie było odstawiona.
Jak widzieliście tutaj szlaki, to wszystkie to jest takie czerwona i biała, no taki znak czerwono-biały. Natomiast w Polsce, wiecie, mamy wiele kolorów. Natomiast błędnie się przyjęło, że u nas kolory zależą od po prostu trudności szlaku. Nie, u nas jest tak. Czerwony szlak to jest taki główny szlak. Niebieski szlak to jest taki dodatkowy. Zielony szlak to jest taki długodystansowy. One zwykle, zobaczcie, że one na przykład wzdłuż granic idą. I idą po ścieżkach graniczników kiedyś. A szlaki czarny czy żółty to są takie szlaki zwykle łącznikowe w Polsce. A tutaj idzie nasz rodzinny fotograf.
Tak, ale wiesz co, trzeba jeszcze twojej mamie wysłać.
Tak, wysyłamy zdjęcia wszystkim. Dochodzimy powoli do tego stawu. I tutaj mamy, słuchajcie, wodospadzik koło tego jeziorka. Jeszcze jeziorka nie zobaczyliśmy. Tu jest taki punkt widokowy. I jest wodospadzik. Śliczny. Oj, Maciek się dorwie do tych dzwonków. To jest pewne. Zobaczcie, takie dzwonki jak krowy mają, można sobie pograć. Lago Ritort. 2071 metrów. I tutaj już nam się pojawia tafla tego jeziora.
Fajnie, jesteśmy 2000 metrów weszliśmy.
Trochę mi przypomina czarny staw gąsienicowy. Tak, no nawchodziliśmy się, słuchajcie. Ale nic, no miejsce jest piękne. A, jak cudownie. Sprawdź, czy zimna woda. No weź ręką tylko. I...
No taka chyba nie do końca, skoro tak nie zareagował. O. No nie, słuchajcie. 10 stopni, jak w Buni. W Bośni. Tam jest ścieżka i ta ścieżka chyba idzie do kolejnych jezior. Tutaj mamy te organki z dzwonkami, ale cały czas tu ktoś stoi. Zagramy coś na tym, co? Ech, tutaj. Nie wiem, brzmiało jak blaskotek, czy nie? Maciek się teraz dorwie. Nie Maciek, pałeczką się uderzę tak, patrz. Dwoma palcami, o właśnie, tak. Popatrz, tak. No grasz, bo nagrywam. Tutaj jest ścieżka i ona wchodzi tam na górę, na to Passo Riotaro. I teraz wam pokażę. Tutaj, z tego miejsca, tu jest to Passo Riotaro.
Nie jesteśmy...
I podobno tu do następnych jeziorek jest ze 3 godziny i ta cała trasa tędy to jest około 5-6 godzin. Jest godzina 14. No nie możemy sobie 5-6 godzin pozwolić tutaj.
No nie, ale myślałam, Jula, żeby podejść sobie tutaj, pod tą, do tego.
Ale stąd tak samo teraz wrócić tu, to też będzie kupa czasu. Wysilimy się, idziemy tędy, tu na górę, na tą przełęcz Passo
Tylko o tym nie.
Nie, miały być płaskie góry, wy hamowy jedne.
Riotaro. No nie, płaskie góry miały być, płaskie góry, ciasłe góry, hamowe.
Miały być sucha woda miała być.
Widzicie? Tak się chodzi z nimi po górach.
I grzeczny Maciek.
A właśnie, i tam zobaczcie, tam jest taki facet. Dziecko ma w nosidełku i to dziecko tak kima, tak mu główka. Słuchajcie, lata. Naprawdę. Dzieci mają zdolność kimania w różnych miejscach. Skończyły już się płaskie góry, nie?
Nie skończyłem, po prostu weszliście w część, która nie jest płaska.
A nad tym jeziorkiem jest tak. Fotograf z tyłu. Cześć, fotograf. A jaka tu jest roślinność? Zobaczcie. Tutaj mamy jałowce. A to wygląda jak azalie, tak naprawdę. No i jeszcze są jagodziny. I wrzosy. O, macie. Jagodziny i wrzosy.
No i tata idzie, ale idzie mu ciężko. A za nami i pan idzie z kurde z czterolatkiem w plecaku.
Miały być płaskie góry, a ja zrozumiałem płackie, od płaczu. No i teraz płaczemy.
Ale widok, kto płacze, ten płacze. Ja się cieszę i raduję.
No kochani, robi się coraz chłodniej i chmury nachodzą. Powiem wam, że jak na Orlą Perć tu się idzie. Dolina nazywa się Pięć Stawów. Tutaj jest wejście jak na Zawrat, popatrzcie się, jak na Zawrat niebieskim od Pięciu Stawów.
Słuchajcie, no i doszliśmy. Passo Ritorto. 2277. Dzieciaki, nigdy, nigdy nie byliście wyżej.
Byliśmy, a weszliśmy.
Gdzie byliście wyżej? To jest wyżej niż Szpiglasowa Przełęcz.
Nie, wolałbym. Byliśmy, ale śpiewaczem przecież weszliśmy sami. A na to musieliśmy ten.
A to prawda, tu wjechaliśmy trochę wyciągiem.
Trochę 2000 metrów.
No na 2000, a na Szpiglasową weszliśmy sami. Ma rację. Dalej ścieżka leci tam, tam gdzie ci ludzie. Podejrzewam, że tam w tych zagłębieniach są kolejne te jeziora. Moglibyśmy tu próbować na dół zejść, ale nie wiem, czy taka czerwona ścieżka przerywana to jest jakiś szlak górski czy narciarski, słuchajcie. A nie chcę ryzykować, więc pewnie wrócimy. Zresztą Ola, zobacz, jest podejście. Ta droga idzie tam, zobacz, tam na górę idzie. A, zobacz, czyli ten czerwony to chyba tam gdzie ci ludzie schodzą. Jest już późno. I zobaczcie, jakie czarne chmury idą, więc decyzja jest po prostu, wracamy tą drogą, którą znamy. Zejdziemy sobie piechotą. Nie będziemy tam ryzykowali szlakiem, który tak naprawdę nawet nie wiemy, ile nam zajmie.
<laughs> Jest pewna tradycja, zawsze jak tata daje mi kamerę do podtrzymania, to muszę coś nagrać. Więc nagrywam.
Zeszliśmy z powrotem do tego jeziorka i teraz decyzja, którędy wracamy. 15:30, około 14 zaczęliśmy, czyli półtora godziny weszliśmy i zeszliśmy na tą przełęcz. Sobie coś pogramy.
Czekaj, mogę?
Nie tym.
Randomowo będę wszystko, nie oceniajcie.
Tak zwana improwizacja. Szlak wchodzi jakby do domu i wychodzi tędy. No widzicie, jesteśmy poza Dai Garzon, 2600 metrów i Malaga Ritort mamy godzinę 10. Tam było 50, tu godzinę 10, czyli właściwie no nie do końca wiemy, o co chodzi, ale idziemy. Nie wiem, czy słyszycie, ale tam świstaka wam przez chwilę nagrałem. Idziemy, słuchajcie, na 2000 metrów i tu są drzewa. Odwrotnie niż u nas, bo u nas już sama trawa i kosodrzewina. Teraz musimy zejść tu na dół do tej ścieżki. Pian dei Mugi 1975, słuchajcie, jest godzina 16:10. Do Madonny di Campiglio tutaj mamy jeszcze godzinę 30, do Malaga Ritort mamy 40 minut. Idziemy i mamy takie widoki, słuchajcie.
Daj mi aparat.
Schodzimy trochę z czasem, walczymy, bo jeszcze mamy tutaj 2 godziny powrotu, a jeszcze chcemy coś zjeść i zaraz się okaże, że przyjdziemy prawie o północy na nasz kemping. Słuchajcie, doszliśmy już tutaj do tego miejsca, <laughs> tylko że zapomnieliśmy, jak ono się nazywało. Także, no, <laughs> zaraz wam powiemy. Zobaczcie, tam jest stacja tej kolejki, co dojechaliśmy. Szliśmy tutaj wzdłuż tej góry, tam jest to jezioro, weszliśmy tu na górę, na tą przełęcz, zeszliśmy tędy, o tutaj i tu właśnie tędy idziemy. Tam były dwa drogowskazy. Jeden był 50 minut, drugi godzinę 20. Najwidoczniej poszliśmy tym godzinę 20 i dlatego nie szliśmy tutaj tą ścieżką. Mamy tu przydrożny krzyż na tle gór, ale będzie piękne zdjęcie. Już to widzę. Idziemy tutaj teraz do tego schroniska.
Tak mi się wydaje, że zna się na diecie.
Nie, Malaga Ritorto to się nazywało, 1753 metry. I zobaczcie, tutaj jest taki punkt widokowy. No idealne miejsce, słuchajcie, na wszelkiego rodzaju zdjęcia. Gdzie mamy wariatów? Jedno takie, <laughs> drugie takie, a trzecie wariat też, bo nic nie robi takiego. Jak się pan czuje? <laughs>
I believe I can fly.
Zaraz na łeb polecisz, będziesz flajował.
I believe.
Tutaj taki powóz stoi, a tutaj serki produkują. No i się doczekaliśmy, kurczę, zaczyna padać deszcz. Powiem wam, że idziemy taką drogą i ona wygląda jak droga z Morskiego Oka. To jest ta gondolka, którą wjeżdżaliśmy na górę. O, tutaj jedzie. A my jesteśmy w tym miejscu, gdzie krowy były wtedy, jak jechaliśmy, ale coś nie widzę tych krów na razie. Zostały tylko ślady zbrodni po tych krowach. Zobaczcie, tu są te krowy z dzwonkami, a my przechodzimy przez czyjąś posesję. Właśnie zostaliśmy obszczekani dość mocno. Tutaj, o, serek, widzieliście? Tam w tym serek był. Tam, gdzie macie to Audi Quattro, to jest start do jakiegoś slalomu, do zawodów. Tutaj to jest wszystko oświetlone na maksa. Zobaczcie, ile Jupiterów. To znaczy, że to musi mieć naprawdę jakąś homologację FIS-u Tatlasa. I tutaj jest, nie wiem, czy to jest zjazd, czy slalom, ale tutaj się zaczyna. Gdzie się nie patrzymy, to ten wagonik, ta gondolka jedzie. Także naprawdę, jak myślicie, zastanawiacie się, czy będą tutaj jakieś wyciągi, czy wjedziecie, to tu jest ich pełno i w różne miejsca jadą i są czynne. A tam w oddali mamy kampery, a to oznacza, że można tutaj najprawdopodobniej przyjechać i sobie na tym parkingu przespać się tu. Jeśli ktoś z Was był tutaj na nartach, to dajcie znać. Napiszcie, gdzie najlepiej, która trasa. Bardzo nam się to podoba, może byśmy chcieli tu jeszcze przyjechać. A te słupy tutaj są po to, żeby na nie siatkę założyć, że jak zjedziecie tu z tego stoku, żeby się po prostu nie władować do strumyka. No i już tu w dole mamy Madonnę. O, mama z Julką nas tak odstawiły, zapitalają po prostu.
Zapierdzielaczy paluszek. Dobrze, zrobiłem tak.
Bu, bu, bu. O, właśnie tak robią. O, właśnie, o tak robią, właśnie tak. Tylko zębów nie zgub. Oświetlona trasa tutaj dociera. Zobaczcie, ile jest tych Jupiterów, jak to musi być jasno. Po prostu zawodnicy dojeżdżają i wyhamowują tutaj. Słuchajcie, 18 godzina, wracacie, a tu oczywiście pizzeria zamknięta, dopiero do 18:30 będzie otwarta. A to nazywa się Audi Ski Stadium. O, i tutaj jest nawet chyba, o zobaczcie, rysunek, jak to wygląda. Widzicie, tak wyglądają zawody tutaj. Wszystko do 18:30, a my głodni jak wilki. Zobaczcie na ten dom. Ja wiem, że chodzę i nagrywam wszystko jak głupi, ale no jak jego nie nagrać? Zobaczcie, jak pięknie okwiecony jest. Tutaj macie takie dla dzieci do jeżdżenia na rowerkach. Ale super.
A my nie możemy nic znaleźć do żarcia. Idziemy deptakiem, ale to jest inny deptak niż wtedy. No to się zrobiło dużo ludzi i tutaj już widać, że to jest czynne. Więc idziemy gdzieś usiąść. No niby restauracje są, ale ludzie tylko snaki jedzą w nich. Trochę dziwne. Ludzi pełno, ale w tych kawiarniach tylko jest kawa, słuchajcie. Oni tu pizzy na razie nie sprzedają. Nawet jak zaczną sprzedawać, to dopiero po 18, po 19. Ale powiem wam, że ludzi się narobiło po prostu pełno. I po prostu jak tu byliśmy z rana, to nikogo praktycznie, tam mało ludzi było. A teraz masę ludzi. A zobaczcie, jakie fajne zadaszone zejście. Akurat szukaliśmy przejścia do naszego parkingu. Zatrzymaliśmy się w miejscowości Dare. I tutaj mamy camping, zaraz wam powiem jaki, camping Val Rendena.
Pokaż mnie.
I mamy tutaj taką pizzerię Le Fonte. O, i tutaj zjemy chyba pizzę.
Nie, hamburgera z frytkami.
O, zobaczcie, tu jest ten camping Val Rendena. Tak wygląda.
No, tym razem ja coś nagram. Zatrzymaliśmy się w tej pizzerii, którą wybrałam tak na zasadzie, a mniej więcej oceny. Nie widziałam, jak wygląda, tylko tak na internecie patrzyłyśmy jakieś oceny. Bo dopiero są otwarte od 18:30.
No zobaczcie, Val Rendena Camping. Nawet nie wiedziałem, że przyjedziemy tutaj koło kempingu. Ustawiliśmy na pizzerię. Wasze są w sreberku. Wow, nawet fajnie to wygląda. Ale to hamburger bez tego, bez bułki. No ciekawe. No trudno, no zjecie bez bułki. No a mamy piłkę. Nie, nie ma.
Nie, nie mamy bułki, ja to razem.
Zamówiliśmy hamburgera, a to nasza pizza. Także idziemy jeść.